A i co chciałem powiedzieć. Yy, założyłem grupę na YouTubie, znaczy na tym, na Facebooku. Założyłem grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Moto Czad Nysa. I tam będziemy się umawiać na moto. I kto ma moto, ale Moto Czad Nysa, o Nysa, okolice Nysy, kto tu mieszka blisko. I tam będziemy się umawiać parę na moto. I tam, i tam każdy może napisać i umówić się. Ja na przykład, że ja latam jutro, a i kto ze mną polata. I tam drugi, trzeci się odezwie i jest ekipa. I będzie można sobie polatać. To jest dobre rozwiązanie. I, i taka grupa jest już. I na taką grupę można sobie ten się zapisać i, i tam sobie gadać i się umawiać. Ktoś w okolicy Nysy, jak chce na moto sobie pojeździć. Każdy, kto ma dwa koła, może, może tam, może tam sobie ten pogadać. Grupa dopiero, no, się dopiero będzie rozwijać, bo dopiero tam jest mało co tam to jest. Ale mam nadzieję, że będzie więcej ludzi i tutaj z Nysy, z okolic, żeby można sobie ten, z kimś gdzieś sobie pojechać, jak ktoś będzie chciał jechać na przykład gdzieś daleko. Moto Czad Nysa. Czat, bo, bo tam czad, czadujemy, nie czatujemy, nie piszemy bzdur, co tam u ciebie słychać, tylko piszemy ja jadę, ja, albo ja, ja chcę jechać, nie mam z kim, ja, ja jadę i ja też jadę. I tam się, tam czadujemy. Tak, i to jest właśnie czadowanie, a nie czatowanie, nie gadanie o jeździe, tylko jazda. I tam się można umawiać i można sobie pojeździć. Ja z przepaścią z kanionu Suszkowice żegnam się z wami. Wpadnijcie, zobaczcie sobie na tą grupę, jak jesteście z okolic Nysy, to sobie możecie się umówić. I można pojechać ognisko zrobić gdzieś, albo już wszystko można. I sobie popatrzcie tam i sobie zobaczcie. I to by było na tyle z tego suszkowania. No to trzymajka się, do zobaczyska, hej!